Ale zaczyna już Michał agresywnie. Tak jest! Jedziesz, jedziesz! Tak jest! Tak jest! Tak jest!
Dobrze, dobrze! Popraw jeszcze raz to samo!
Michał agresywnie jedzie! Ale spokój, spokój ma być!
Popraw tą wątrobę!
Spokojnie!
Nie bój się, nie czekaj! Tak jest! Tak, tak!
Ale... Wypuść! Michał, Michał! Nie łap podwójnej gardy, bez podwójnej! Na nogach!
Dawaj na tą wątrobę!
Doły bij! Jedziesz!
Dawaj, Michał!
Michał, końcówka twoja!
Popraw jeszcze raz! Zaznacz końcówkę!
Nad prawą ręką! Tak jest! Końcówka twoja!
Tak, jeszcze raz!
Bij! Tak!
Tak jest! Dobrze! Dobrze!
Michał, 10 sekund! Nie ma podwójnej! Tak.